Kupuj gry na Instant Gaming. Link znajdziesz w opisie. Robiąc zakupy na Instant Gaming, wspierasz mój kanał. Dzięki. Cześć, witajcie. Z tej strony Husiek, witajcie w kolejnym odcinku Wiedźmina. Słuchajcie, w końcu ruszamy dalej. Musimy się spotkać z kimś? Z panem Lusterko o północy. Okej. Damy radę. Słuchajcie, przypomnę o łapce w górę, o komentarzu, sobie z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków. <clears throat> Przypomnę, że jesteśmy już na DLC-ku, także nie za wiele tej gry zostało. Te DLC, z tego co wiem, to są dosyć krótkie, więc raczej to w miarę sprawnie też nam pójdzie. Stwierdziłem, że zrobię, słuchajcie, DLC-ki, no z uwagi na to, że jeszcze w sumie tam za dużo gier nie ma. No teraz ten Resident Evil Requiem wychodzi 27, więc bardzo możliwe, że zrobimy wtedy przerwę z Wiedźminem na...
Oczywiście, że nie.
Okej. Było północy, nie? To trzeba by przemedytować. To wtedy byśmy zrobili, słuchajcie, no przerwę z Wiedźminem na nową serię, nową premierową i tak dalej. Bo tak jak mówię, główny wątek fabularny w Wiedźminie mamy zakończony już, więc na luzie.
Wiedziałem, że przyjdziesz.
Jesteś jasnowidzem?
Nie o to chodzi, kim jestem. Pomogłem ci w ucieczce. Wcześniej dzięki mnie znalazłeś Yennefer, więc czujesz, że musisz mi się odwdzięczyć.
O.
Pamiątka, którą mi zostawiłeś, skutecznie mi to przypomina.
Takie jest jej zadanie. A swoją drogą to zabawne, że nawet największe łotry mają wewnętrzną potrzebę, żeby spłacić dług wdzięczności. Ludzie, elfy, krasnoludy, wszystkie rasy. Będziesz mi to musiał kiedyś wytłumaczyć. A skoro już tu jesteś, powiedz, jak ci poszło z Ofirczykami?
O, Sztorm mi pomógł.
Nie przypominam sobie, żebyś mi pomógł.
<laughs>
Rozpętał się sztorm i statek wyrzuciło na skały.
Tak uważasz? Jesteś większym racjonalistą niż myślałem. Jeśli nie przywiodła cię tu wdzięczność, to znaczy, że jesteś tu przez ciekawość. Lubię tę cechę. Daje początek fascynującym historiom.
A ta, którą najwyraźniej masz zamiar mi opowiedzieć, jest o czym?
O człowieku gorszym niż inni, podłym, bezwzględnym i z kamiennym sercem. O człowieku, który nie chce płacić swoich długów.
I czemu sądzisz, że mnie to zainteresuje?
Bo tobie też zalazł za skórę. Nazywa się Olgierd von Everec.
O proszę.
Czym ci się naraził?
Zanim to zdradzę, chcę, żebyś miał jasność co do jednej rzeczy. To Olgierd von Everec świadomie i z premedytacją doprowadził do tego, że zabiłeś człowieka, którego być może dałoby się odczarować. Gdyby nie ja, zostałbyś za to stracony. A wiesz, czemu to zrobił? Bo jest zwyrodnialcem, potworem w ludzkiej skórze, który karmi się krzywdą i cierpieniem innych.
W takim razie zastanawiam się, co takiego zrobił tobie.
Zawarłem z nim umowę. Wykorzystałem moje liczne talenty i znajomości, żeby dać mu to, czego zapragnął. A teraz, kiedy przyszedł czas zapłaty, on miga się od uregulowania należności.
Chcesz, żebym odebrał twój dług? Nie jestem zbirem do wynajęcia.
Nie szukam zbira. Szukam kogoś inteligentnego i sprytnego, kogoś, kto nie boi się wyzwań. Kogoś takiego jak ty.
Bierzesz mnie pod włos.
Oczywiście. W końcu jestem wędrownym handlarzem i mogę ci zaoferować wiele ciekawych rzeczy.
Na przykład?
Może to być dostatek dla ciała i duszy. Dzięki mnie nie braknie ci jadła ani picia. Jesteś wiedźminem, więc mogę ci zaoferować najlepszą broń, jaka ci się zamarzy. Twoje ciało będzie sprawne jak nigdy dotąd. Błyskawica nie nadąży za twoją myślą. Twoja jurność oczaruje każdą kobietę. Ale przede wszystkim oferuję ci prawdziwą przygodę. Dzięki mnie przeżyjesz coś, co mogą przeżyć tylko wybrańcy.
Szczodry jesteś. I to wszystko za pomoc w jednej małej sprawie? Niczego więcej ode mnie nie chcesz?
Niczego, tylko uczciwości.
A co zrobił tego Olgierda?
Co takiego zrobiłeś dla Olgierda? Jego też wyciągnąłeś z jakiejś kabały?
W pewnym sensie. Pamiętam ten dzień. Na dworze siąpił deszcz, było przenikliwie zimno. Olgierd zjawił się zaraz po brzasku, chudy jak szkapa, w połatanej koszulinie. Wszystko, co miał, to szabla u pasa. Aż żal było patrzeć. Poprosił mnie o pomoc, a ja mu jej udzieliłem. Uczyniłem go człowiekiem bogatym i zapewniłem mu powodzenie. Dzięki mnie stał się tym, kim jest teraz.
A wtedy odwrócił się ode mnie. Zbywa mnie, kiedy proszę o zwrot długu. Raz nawet kazał poszczuć mnie psami. Chcąc nie chcąc, muszę więc powołać się na zapisy umowy. I tu pojawiasz się ty.
Aha, dobra. A ile ten dług wynosi?
Ile Olgierd jest ci winien?
Dżentelmeni nie rozmawiają o takich rzeczach.
Jeśli mam się w to wmieszać, muszę znać szczegóły. Ile? Milion? 2 miliony koron?
Nie jestem lichwiarzem. Nie pożyczam pieniędzy na procent. Olgierd jest mi winien coś znacznie bardziej osobistego niż kilka brzęczących monet. Przykro mi, ale więcej nie mogę powiedzieć. Muszę uszanować jego prywatność.
Mówisz, że jesteś człowiekiem wielu talentów. Czemu sam tego nie załatwisz?
W tym szkopuł. Kontrakt stanowi, że nim przyjdę po swoją należność, muszę spełnić trzy ostatnie prośby von Evereca. Problem w tym, że nie mogę być ich bezpośrednim wykonawcą, a jedynie, jak to nazwać, organem doradczym.
Czyli potrzebujesz jelenia.
Potrzebuję sojusznika. I coś mi mówi, że lepszego niż ty nie znajdę.
Czego ode mnie oczekujesz?
Na początek, że razem ze mną odwiedzisz von Evereca, a potem cóż, będziemy improwizować. Wierzę jednak, że wszystko dobrze się skończy, a potem spotkamy się we trzech i podziękujemy sobie za wspólne przeżycia.
Ta, przejdźmy do konkretów. Ponoć Olgierd ma jakieś 3 prośby.
Zgadza się? Może prosić o trzy rzeczy. Ale o tym, co to będzie, przekonamy się dopiero na miejscu.
No to cóż, no to dobra. Podziałajmy, zobaczymy.
Mogę pojechać z tobą do Olgierda, ale nic więcej nie obiecuję.
Tylko o to proszę.
W takim razie zdejmij ze mnie to znamię.
Oczywiście, jak tylko uporasz się z zadaniem. Idź, nie pożałujesz. Spotkajmy się na miejscu, mam jeszcze coś do załatwienia po drodze.
Jakiś dług do odebrania?
Być może.
Chłop jest dziwny. Dobra.
Nic się nie bój, Bertram.
Powiem wam szczerze, że jakieś kurde takie mam Jakieś mam takie, nie wiem, słabe przekonanie do tych DLC. Że są takie zrobione, bo zrobione, żeby być. Na razie, chociaż początek Wiedźmina też był taki dosyć...
Czym chata bogata, tym goście żygają.
O kurde, się zjarało troszeczkę. Już nie jest tak do śmiechu?
O, kogo ja widzę? Wiedźmin, co się dobrze bije, co słychać? Co ci to na gębie wyrosło? Jakiegoś ofirskiego syfa złapałeś?
Tak jakby. Wiecie, że dworek wam się pali?
To? A, tak. Wiesz, jak to jest. Uczta trwała, były tańce, hulanki, swawole. <laughs> I trochę nas poniosło.
Właśnie widzę. Gdzie Olgierd?
A bo ja wiem, gdzieś się tu pewnie kręci.
Nie, błagam, nie! Zawrzyj gębę.
Wypuśćcie mnie! Zostawcie!
Stul pysk!
Jadłem z wami! Piłem i wojowałem! A wy mnie teraz zabić chcecie? Mnie!
Nie.
Jednym z was jestem!
Może i byłeś, ale już nie jesteś.
Czym wam zawinił?
A co cię to obchodzi? Nie twoja rzecz!
No, nie podskakuj.
Powiem ci, co teraz się stanie. Zapytam grzecznie jeszcze raz, a wtedy ty równie grzecznie mi odpowiesz.
<laughs>
A co, jeśli nie?
Wtedy się zdenerwuję. Przestaniemy rozmawiać i zaszlachtuję was jak świnie. Więc jak będzie? Dowiem się, czemu chcecie go ściąć.
Co za upierdliwy kutas. Ataman kazał go zgładzić!
Masz swoją odpowiedź. Zadowolony jesteś? To zabieraj się stąd, bo mamy tu robotę.
Róbcie swoje, to nie moja sprawa. <laughs> Puśćcie go albo czy... No nie wiem, czy może chłop faktycznie czymś zawini, nie? Porozmawiajmy na spokojnie.
Słyszę, że Olgierd kazał go zabić, ale ciągle nie wiem dlaczego.
A co cię to w ogóle obchodzi?
W zasadzie nic. Z ciekawości pytam.
Złamał szlachecki kodeks. Za to jest tylko jedna kara. Śmierć!
Co tu się dzieje? Jeszcze z nim nie skończyliście? Uszy mi więdną od tego wrzasku. O, Geralt, jesteś tu. Znaczy poradziłeś sobie w kanałach.
Ups, ciachnęli go jednak.
Czy jeszcze tam nie...
Zabiłeś mojego ojca!
Nie.
Wow.
To nie ja.
Łżesz, skurwysynu!
To ten człowiek go zabił. Sam. Bez mojej wiedzy. Bo się wściekł, że twój ojciec odmówił nam gościny. Za tę samowolkę i uchybienie szlacheckiemu kodeksowi został stracony.
O. Ale on też chyba jakoś nie będzie żywotny.
Co jeszcze mógłbym zrobić? Zabrać ją.
Chłop dostał normalnie w plery. Mogło przebić płuco albo serce. I co, i se żyje? Znaczy, może być, że tamowanie, ale...
No, na czym to skończyliśmy?
Co do chuja?
Po co to przedstawienie?
Tam zaraz przedstawienie. Człowiek musi się czasem zdobyć na odrobinę szaleństwa, żeby poczuć, że jeszcze żyje. Po tym, co masz na twarzy, widzę, że rozumiesz, o czym mówię.
Właśnie, jesteś nieśmiertelny?
Jesteś nieśmiertelny?
Zależy, co przez to rozumiesz. Tak, nie można mnie zabić. Ale to wcale nie takie przyjemne, jak się niektórym wydaje.
A.
To, że nie możesz umrzeć, nie znaczy, że żyjesz pełnią życia.
To klątwa?
Klątwa? Nie, chyba nie. Powiem ci tak, trzeba uważać, czego sobie życzysz, bo może się spełnić, a ty musisz się borykać ze skutkami.
Chyba nie nadążam.
Kiedy wiesz, że ciężko cię skrzywdzić, ciągle gonisz za nowymi przeżyciami, aż w końcu dochodzisz do momentu, w którym wszystko wydaje ci się nudne i monotonne. Sztuka polega na tym, żeby przekroczyć ten punkt i iść dalej, odkrywać nowe możliwości.
Okej. Tego się nie spodziewałem.
Zabiłem bestię z kanałów.
No to powinszować. Należy ci się nagroda. Możesz sobie też wziąć coś z domu, jeśli znajdziesz cokolwiek całego. Trudna walka?
Kiedy rozprułem jej brzuch, zamieniła się w człowieka. Wiedziałeś, że tak będzie?
Oczywiście, że wiedział. Inaczej by cię w to nie wciągał.
No.
Gaunter O'Dim. Przyszedłeś mnie oczerniać?
Nie. Przyszedłem odebrać dług.
Wiesz, że wcześniej musisz...
Spełnić trzy twoje prośby i mieć pomocnika. Wiem, oto Geralt z Rivii.
Okej, to prawda, z Królewiczem Ropuchą?
Prawda, co on mówi? Wiedziałeś, że ropucha z kanałów była przeklęta?
Nie tylko wiedział, ale sam do tego doprowadził. Nie wspomniał o tym? Cóż, w takim razie pozwól, że ja ci opowiem. To bardzo wciągająca historia. Olgierd kochał się kiedyś w pięknej dziewczynie. Miała na imię Iris. Jej rodzice wybrali jednak na zięcia ofirskiego księcia. Wówczas Olgierd znienawidził nieszczęśnika. Najpierw chciał go zabić, ale uznał, że to zbyt proste, dlatego skazał go na cierpienie. Nędzny żywot w skórze ropuchy.
No więc to tak było.
A kiedy znudził się jego męką, postanowił z nim skończyć. Twoimi rękoma.
Przypomnij mi o Dim. Kto ma wypełnić moje trzy ostatnie prośby?
Mój pomocnik, Geralt.
No to zabieraj się stąd. Nie chcę oglądać twojej gęby dłużej niż muszę. Chodź.
Dokąd?
Do stajni. Moja kompania już szykuje się do drogi.
Porąbane. Okej, świadomie mnie naraziłeś? Właśnie.
Czemu nie powiedziałeś prawdy o potworze z kanałów? Chciałeś się zabawić moim kosztem?
A skąd mogłem wiedzieć, że to ty przyjmiesz zlecenie? Chciałem po prostu, żeby ktoś zabił ropuchę. Kiedy w moim progu stanął Wiedźmin, pomyślałem, że to nawet lepiej. W końcu po to was szkolą.
Być może dałoby się go odczarować.
Może tak, a może nie. Zresztą po co?
Bo to człowiek.
Cholerny ofirski kundel, nie człowiek. Tacy jak on nie zasługują na życie.
Okej, jakie są te trzy prośby?
Chyba najlepiej będzie, jak spytam wprost. Co mam dla ciebie zrobić?
Niech pomyślę. Aktualnie nie mamy dachu nad głową, więc może dobrze by było od tego zacząć. Przynieś mi dom Maksymiliana Borsodiego.
Dom?
Co się tak dziwisz? Muszę przecież gdzieś mieszkać, prawda? A cóż to ma być? Czy bogowie cię opuścili? Brudnego konia chcesz dosiąść? Idźże mi stąd, niecnoto! Wiesz, co by ci zrobił Witold, jakby coś takiego zobaczył?
Jak dom mam przynieść? Nie rozumiem.
Wiem.
Witold? Mój brat.
Witek?
Zdarzało mu się śmierdzieć jak trzydniowe onuce, ale jego wierzchowce zawsze wyglądały, jakby szły na paradę. Ech, nikt się nie umiał zabawić tak jak Witold. Niestety ostatnio bawi się jakby mniej. Dlatego odnajdziesz go i sprawisz, żeby wyhulał się za wszystkie czasy.
Jasne, nie ma problemu. A trzecie życzenie?
Zajmij się najpierw tymi dwoma, a potem pogadamy o trzecim.
Okej, jakieś wskazówki, o.
Masz dla mnie jakieś wskazówki? Dokąd iść? Od czego zacząć?
Chyba zwariowałeś. Nie mam zamiaru ci niczego ułatwiać.
Okej, gdzie cię szukać?
Kiedy już wypełnię zadania, gdzie mam cię szukać?
Nie wiem, jakie rozrywki szykuje dla mnie moja wesoła kompania, ale powiedzmy, że spotkamy się w karczmie w Oxenfurcie, w Alchemii.
Niech będzie. Do zobaczenia.
Ale nie rozumiem tego, jak mam mu przynieść dom? Jak dom? Budynek?
Z bratem powinno pójść łatwo, ale ten dom, zaraza. Jak ja mam mu przynieść dom?
No właśnie.
Szczerze mówiąc, o dom bym się nie martwił. Trudniej będzie z bratem.
Okej, miło, że zaczekałeś, tak.
Miło, że na mnie zaczekałeś.
Nie mogłem zostawić mojego pomocnika na pastwę losu.
Ponoć to ja mam wypełnić prośbę Olgierda.
Tak mówi kontrakt, ale nigdzie nie wspomina o tym, że nie mogę ci pomagać. A coś mi się zdaje, że przy tych dwóch zadaniach będziesz potrzebował mojej pomocy.
Dobra, to gdzie jest ten braciszek?
Czemu z bratem Olgierda ma mi pójść trudniej?
Bo nie żyję od dobrych kilku lat.
Uuu, na nekromancję się nie pisałem.
Nekromancja to nie jedyny sposób, żeby przywrócić kogoś do życia. Jest jeszcze rytuał przywołania.
To jak wybór między dżumą a cholerą. Poza tym potrzebowałbym krwi przywoływanego.
Krwi, owszem, przywoływanego. Niekoniecznie. Trzymaj.
Skąd to masz?
Geralt, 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 strasznie jesteś dociekliwy. Załóż, że to krew Evereców i odpraw rytuał.
A gdzie znajdę tego Witolda?
Nie mogę robić wszystkiego za ciebie. Pogłówkuj trochę. Ruth von Everec był słynny w tych stronach. Na pewno znasz kogoś, kto o nich słyszał. Na przykład tę przemiłą, rudowłosą osóbkę, panią doktor, zdaje się. Wiesz, o kogo mi chodzi.
Dobra, a jak mamy przenieść ten dom?
Nie wiem, jak miałbym przynieść Olgierdowi dom Borsodiego.
Jedyni Borsodi w okolicy, jakich znam, prowadzą dom aukcyjny w Oxenfurcie.
Kojarzę. Kiedyś dawno temu chcieli zlicytować moje miecze, ale wtedy aukcje odbywały się w Novigradzie.
Musieli się przenieść. Pewnie będziesz ich miał okazję o to zapytać.
No dobrze, pójdę tam. I co dalej?
Nie wiem. Może na miejscu przyjdzie ci coś do głowy. Aha, i weź ze sobą gotówkę w sporych ilościach. Mam przeczucie, że może ci się przydać.
Okej.
Nie pozostaje mi nic innego, jak wziąć się do roboty.
Trochę więcej entuzjazmu. Możesz się przy tym świetnie bawić.
Aha, już nie mogę się doczekać. Gdybym potrzebował pomocy, gdzie mogę cię znaleźć?
To ja cię znajdę. Powodzenia, Geralt.
Ale zauważyłem, że ogólnie koło większości gier, jak są już DLC-ki, to zawsze jest tak, że kurczę, jest tam jakieś zlecenie dla jednej osoby, od jednej osoby, dla jednej osoby, czy tam dla dwójki. Nie ma takich powiązań z fabułą już główną, nie? To tak trochę, kurde, trochę tak szkoda. No ale cóż. No zobaczymy, jak to DLC się tu będzie rozwijać dalej. No, mam nadzieję, że w miarę wciągnie mnie tak samo jak ta główna fabuła mnie wciągła. Się okaże, się zobaczy. Dobrze, tutaj mamy tak, zadanie zakończone. Teraz mamy zadanie nowe Hulej Dusza i trzeba porozmawiać w tej knajpie.
Niech żyje, niech żyje. Rzygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
Żygaj. I widzimy się, słuchajcie, w jutrzejszym odcinku. Tak tutaj dzisiaj sobie zakończymy. A jutro rozpoczynamy od rozmowy tutaj i zobaczymy, co na nas będzie faktycznie czekać. Także dzięki za dzisiaj. Do zobaczenia. Do usłyszenia jutro. Trzymajcie się, na razie, no i hej, hej.